Wow! Mocno. O!
Jak to ohydnie wygląda!
O!
Tata, popcorn leci!
O! Eee, dzień dobry kochani, dzisiaj Liga Obrony Lifehacków w trochę innym składzie, bo sztaba nam się delikatnie skurczył i dzisiaj ma na imię sztaba.
Tymon.
No dokładnie. A spotkaliśmy się, bo okazja jest wyjątkowa. Powiedz Tymon, co się dzieje.
Tata i reszta ekipy z- zrobili książkę.
No, bardzo prosty temat, o tej książce powiemy trochę więcej, ale to jest powód, e, dla którego stwierdziliśmy, że razem warto przetestować dziecinnie proste.
Lifehacki.
Słuchajcie, ja znalazłem z Tymonem e, kilka patentów. Zobacz, co tutaj się dzieje. Weźmiemy winogron.
Umyjemy go, wsypiemy różne galaretki, a na końcu będziemy smakować, patrzyli, jak smakuje.
Mamy galaretkę wiśniową, galaretkę kiwi o smaku coli, pewnie ją wybierzesz. Cytrynową, pomarańczową. No to które bierzemy?
Bierzemy te różowe.
Tak pomyślałem, że na pewno chcesz strzelające. Wysypiesz do miski? Żebyśmy nie pomylili smaków. Trzeba
Ale żeby nie pomylić smaków, możemy tutaj położyć opakowania.
Aj, ty jesteś spryciarz, człowieniu. Zrobimy to tak. Wrzucaj. A ja będę tako robił, a ty następne. Ło.
Strzelające winogrony to będzie naprawdę coś dziwnego.
Mówisz? To wsadzimy to do lodówy i wrócimy do tego za chwilę. Co ty na to?
Widzimy się za chwilę.
No i elegancko, dobra, idę to wsadzić.
Tata, chodź!
Ale szybko zareagowałem, co? Od którego zaczynamy?
Zacznijmy od tego, to jest chyba cytrynowy.
Mhm. Ale spoko temat.
Nie, nie za bardzo nie.
Kwaśny. Ale kwaśny aż wykręca, co?
O Jezu.
Przejedzmy to kolą.
No, to jest kola.
<laughs> Poczekaj, to ja ci powiem. Mm, kola jak Coca-Cola, spróbuj.
Naprawdę dobra?
Mhm, dobra.
Ja się trochę boję.
Nic się nie bój, dawaj. Czujesz kolę?
Czuję to taką niedobrą.
Chciałbyś, żebym ci zrobił na urodziny dla gości?
O nie, nie. No chyba, że gościu byłby sztaba.
<laughs> To może zrobimy, żeby gościem byłby sztaba, co?
Okej.
Wołaj go.
Sztaba!
Szczerze wygląda jakby, jakby ktoś ją wziął, była niedobra i wypluł, bo tu już prawie nie ma posypki. <laughs> Tak, to jest kola. Nie chcę nikogo obrażać, ale to jest kola z trzeciego świata.
No tak, no niestety, bo to jest kola w proszku. Ja tego nie robię na swoją imprezę. Ty na swoją robisz?
Dla, dla sztaby.
Sztaba czuj się zaproszony.
No, no to, to ja też nie robię na imprezy, tylko przyjdę po prostu, no i tyle.
Nie ma co przedłużać. Lećmy do kolejnego lifehacka. No dobra, winogrona za nami.
Teraz ci pokażę coś, co ja znalazłem.
Widzę balony, już wiem, o co chodzi. W jakich sytuacjach to się może przydać? Bo mi się wydaje na przykład, jak jesteśmy, jedziemy z mamą i Felkiem nad morze i zapomnisz klapek, żeby wejść pod prysznic, to dałoby radę?
Mhm. Chyba tak.
Dmucham balona, ty ściągaj jedną, jedną syrę.
O Jezu, wystarczy? Dobra, próbujemy skarpetce. Naciskaj. I co? Masz klapka? Pokaż, trzyma się. <laughs> Chodź, spróbujemy. Ściągnij, ściągnij skarpetę, będzie lepiej bez skarpety. Wciskaj. Mocno. O!
Wydaje mi się, że ten lifehack to będzie nieprawda.
Myślisz? Dawaj, spróbujemy jeszcze raz. Wciskaj lekko. <laughs> Poczekaj. Pokaż do kamery. Da radę iść pod prysznic? Trochę chyba letnicy.
Trochę to ciśnie. No nie, nie spada.
Ej, a już myśleliśmy, że uznajemy za nieudane.
Jakbym miał w skali od jeden do dziesięciu, to dałbym siedem i pół.
Ja dam też około siedem i pół, osiem, bo yy, naprawdę czasami może coś takiego się przydać. Nie ma co dalej kombinować, chyba dalej przejdziemy do kolejnych, co?
Tak, no to zapraszamy dalej.
Słuchaj, gościu, chciałbym cię zaskoczyć czymś takim. Zobacz co. Skittlesy, kukurydza, tak.
Łysy, popcorn. Kolorowy popcorn?
Myślisz, że to możliwe?
Mi się wydaje, że nie.
Ja ci powiem, że ja też czuję, że ściema, ale Liga Obrony Lifehacków musi to...
Sprawdzić.
No i o to właśnie chodzi. Dobra, wysypujemy skittlesy.
Hmm.
A co się stanie z tymi skittlesami? Czy one na tamtym filmie nie zniknęły?
Mi się wydaje, że one jakby wypaliły i ten. I wybuchł kolor i właśnie pofarbował popcorn.
Zobaczymy, co się wydarzy.
O, strzeliło!
Było?
No.
No nie, no gdzie ten kolorowy popcorn? Ej!
Uwaga, coś się ma.
Żeby miały tamte kolory z filmu, to chyba mi się nie wydaje, co?
O! Popcorn wyleciał! Jak to ohydnie wygląda!
O!
Tata, popcorn leci!
O! Spróbuj, czy ma jakiś smak.
Dwa tutaj, dwa na popcorn. O. O.
Ale gorzki!
To miało ch chyba być ozdoba kolorowa, a nie do jedzenia.
<laughs> Może być. Wygląda zachęcająco, bo wygląda jak ten w miodzie taki, nie? W karmelu znaczy się.
No. Ale jest taki niedobry.
Sztaba!
Popcorn oblany miodem jest bardzo pyszny.
Tak.
Czy, czy, z czego to jest polewa? Z dziegciu?
Pewnie wiecie, że dziegieć to jest tradycyjna zanęta na dziki i ogólnie coś, co dziki przyciąga.
Ja bym wszystkim z tych dał, dałbym mocną dwóję.
Mocną dwóje. No dobra, ten lifehaczek niezaliczony, a my lecimy do testowania. Co my tam?
Kolejnych lifehacków.
No i o to chodzi. Z Tymonkiem e, przypomnijmy sobie, ale znaleźliśmy na TikToku fajny patent.
I'm gonna show you how you can play Happy Birthday on your phone.
Będziesz próbował grać? Czy to działa?
No tak.
sto dwanaście, sto sześćdziesiąt trzy. Dobrze. sto dwanaście, sto dziewięćdziesiąt sześć.
Jeden.
Dobrze, było.
Teraz ty spróbuj.
Uwaga, to będzie ciężko.
Eee, było?
No i teraz dzwonimy.
I zadzwonimy, zobaczymy, czy ktoś odbierze.
Siara.
Niewybrany. Temat jest ciekawy, wydaje mi się, może w montażu, bo już e, chyba to okrąża internet Kuba po raz dziewiąty, nie? Bo ja już widziałem inne piosenki i na domofonach. A wy e, wyszukujcie w necie takich e, różnych numerów, składajcie sobie, no i co? Grajcie!
Do, no dobrze, ostatni lifehack to lecimy.
Co ona robi?
Owija jajko taśmą, tłucze i potem podobno jak odwinie właśnie taśmy, to lepiej się obierze.
Tłucze, tak? Będziemy mieli mocniejszą taśmę. Dawaj, jajo. Obklejamy.
Mhm, teraz my byśmy...
Tłucz. Mocno dookoła. Ale daję jajem. Ty!
Ja cię... Idealnie ubrane.
Patrz!
Mówiłem, że to będzie prawda.
Ej! Turbo! Robimy jeszcze jedno?
Czekaj.
Powiem ci, że to jest dobre, jak masz na święta do brania, jak mama robi e, na Wielkanoc. Będziesz teraz pomagał nam w chacie?
No.
Obtłukujemy dookoła.
Patrz, jak to wygląda.
Uwaga. Ty, patrz.
O, przegrałeś. No, moje lepiej obrało.
No twoje lepiej. To zaliczamy czy nie zaliczamy?
Zaliczamy.
No to dawaj pięć. Ja ci pokażę jeszcze jeden. Nie wiem, czy wyjdzie, dobra? Tłuczesz tylko tu i tutaj robisz taką małą.
Dziurka.
Tłuczesz z drugiej strony. Stary lifehack, mam nadzieję, że wyjdzie. Patrz na to. Dmucham tutaj z całej siły.
Mhm.
Wow! I co? Turbo?
No.
Który lepszy?
Chyba ten z dmuchaniem.
To jest dmuchaniem chyba, co?
Ale ten stary lifehack jest trochę ten, bo tylko ta osoba, co dmucha, może to zjeść.
O, aż mi się...
Proszę bardzo.
No tak, nie pomyślałem o tym. No to ty jedz swoje, ja swoje.
Moje jajko. Moje jajko jest najlepsze.
I o to chodzi. Zaraz wam pokażemy dzieło ostatnich naszych tak naprawdę miesięcy. Jeszcze dosłownie w trzydzieści sekund powiem, o co chodzi z naszym projektem życia. O. No dobrze, kochani, Projekt Tata. Tak nazywa się książka, którą wspólnie z chłopakami wydaliśmy. To, co dzisiaj się dzieje, te ciężkie czasy, w których tak naprawdę przyszło nam żyć, były takim zapalnikiem do tego, aby stworzyć tą książkę. Jesteśmy z niej niesamowicie dumni i będę niesamowicie dumny, jeżeli odwiedzicie film. Film sprzed dwóch dni, do którego link macie w opisie, a w którym szerzej opowiadamy o całym projekcie. Kliknijcie sobie teraz w kartę i szybko poświęćcie nam jeszcze kilka minut. Podziękujemy my Wam za to, podziękują Wam za to Wasze dzieciaki. To tyle. Proszę kliknijcie i widzimy się na kolejnym filmie.